Dzień dobry, kochane wagi. Witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam Was na czytanie z kart Tarota na miesiąc luty. Yy, kochani, pamiętajcie, że nie wszystko jest takie, jak jest w czytaniach i nie zawsze będziecie się z tym zgadzać i nie zawsze będzie Wam to odpowiadało i pasowało. Szukajcie sobie w tym czytaniu tylko takich rzeczy, takich sytuacji, takich elementów, które z Wami rezonują, jak to mówią tarociści, czy też odpowiadają Wam i dopasowane są do tego, co obecnie przeżywacie, przez co obecnie przechodzicie. W talii, yy, przepraszam, w czytaniu wykorzystałam talię yy, do głównego czytania The Green Witch Tarot, yy, do rady Mystical Shaman wyrocznie i do yy, tygodni, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty tydzień lutego yy, The Forest Enchantment, Forest Enchantment Tarot, o tak. I zaczynamy, kochani. Jeśli Wam coś nie pasuje, nie odpowiada, to też zajrzyjcie sobie do filmików, w których macie ascendent lub inne ważne planety w kosmogramie urodzeniowym, bo tam może mm, odnajdziecie się bardziej, będzie coś bliżej Was. I zaczynamy od jaki ten miesiąc będzie i co może Wam w tym miesiącu, co ten miesiąc może Wam ogólnie przynieść. Zobaczymy, co mamy. Piątka buław. Strasznie słońce świeci tutaj u mnie i powiem Wam, że naprawdę piękny, piękny dzień dzisiaj. A piąteczka buław dla Was, drogie wagi, może mówić tutaj, że macie, stoicie przed jakąś szansą wykazania się, przed jakąś próbą, przed yy, być może jakimś konfliktem yy, również yy, z kimś. Może sami ze sobą staniecie w konflikcie. Możecie tutaj, yy, kochani, yy, sprawdzać się w, w tej piątce buław i yy, zmieniać strategię dotychczasowych Waszych działań. Możecie tutaj też stanąć przed ym, koniecznością obrony własnej racji, własnej pozycji, własnego zdania. Ym, może to, m-, może to być taka sytuacja, w której będziecie ym, próbowali się do czegoś też przystosować w jakiś sposób, nie? I ocenić coś na zasadzie y, prób i błędów, nie? Na zasadzie prób i błędów. Karta mówi również o pewnych sprzecznych jakichś sytuacjach w Was, czy tak jak mówiłam, konfliktach z innymi nawet, nie? To jest karta aktywności w działaniu i na pewno będzie ten, ten miesiąc przyniesie Wam chwile, w których będziecie musieli wykazać się, wykazać się aktywnością i stanąć oko w oko z wyzwaniami. Dokładnie. Tak ja uważam.
Wy w tym miesiącu, o, sprawiedliwość, czyli tutaj na tym kamieniu, ja chyba już mówiłam przy, bo któryś z, któreś z, ze znaków, któryś ze znaków też miał tą kartę, nie wiem już na jakiej pozycji. W każdym razie na tym kamieniu jest napisane nie szkodzić nikomu. Ja myślę, że Wy będziecie osobami, które mają jakiś system wartości, własnych przekonań, własnych racji, własny kodeks postępowania. I y, ta karta może Wam mówić o tym, że w tym miesiącu tacy będziecie. Będziecie doszukiwać się równowagi, doszukiwać się sprawiedliwości. Będziecie y, bardzo mocno wykorzystywać swój umysł do działania, żeby y, też unikać, y, unikać y, sytuacji, w których możecie poczuć się źle, niesprawiedliwie, tak? Czy niesprawiedliwie osądzeni nawet, nie? Pamiętajcie, że tutaj wy jako wy jesteście w takiej sytuacji osob- osobami, które mają bardzo wysoko, bardzo wysoki poziom sprawiedliwości, tak? Odczucie sprawiedliwości, o coś takiego. Nie będziecie domagać się tutaj, żeby wszyscy byli sprawiedliwie traktowani, żeby wszyscy byli na równych zasadach, żeby y, można było wyciągnąć odpowiednie wnioski i y, osądzić pewnego rodzaju zdarzenia w waszym życiu, y, ale y, na takiej zasadzie, która będzie y, zasadą prawa wyzwa-, wyz-, wyznawanego również przez was. Ja tak myślę, wy będziecie bardzo mocno kierowali się tutaj poczuciem własnej sprawiedliwości i obiektywizmem oczywiście, nie? Bo Karta Sprawiedliwości również, również o tym mówi. Tu jest pewnego rodzaju integralność w was, nie? Taka spójność w działaniu. Yy, też yy, w Karcie Sprawiedliwości yy, mogą być sytuacje, które yy, przenikają się nawzajem i jest to yy, taki ciąg yy, przyczynowo-skutkowy, nie? Więc taka historia się tutaj kreuje. Kochani, jakie jest wyzwanie, jakie wyzwanie stoi przed Wami? To jest karta y, sądu ostatecznego, a w tej talii ona jest nazwana żniwa. Słuchajcie, żniwa. Ja myślę, że wyzwaniem dla Was w tym miesiącu może być zamknięcie za sobą jakiejś przeszłości. Wyzwaniem może być też odnalezienie w sobie tych bezgranicznych możliwości, które posiadacie, nie? Może wyzwaniem będzie wybaczenie komuś. Może wyzwaniem będzie przebudzenie się do jakiegoś, z jakiejś bierności, nie?
Takie wyzwania mogą tutaj przed Wami stać. Ja myślę, że, że tak może być. Dla każdego jest coś innego w tej karcie sądu, nie? Dla jednego wybaczenie, dla następnego zamknięcie sobie jakiejś przeszłości, zaczęcie czegoś od nowa, nie? Dla jeszcze jednego przebudzenie się do działania, dla y, y, następnego odrodzenie się z jakiejś y, właśnie rutyny, wyjście z jakiejś rutyny, nie? Odrodzenie się na nowo, nie? Bo karta sądu ostatecznego wzywa nas do tego, żebyśmy się przebudzili, żebyśmy zaczęli coś robić, żebyśmy zaczęli, z, zaczęli też patrzeć jakby na życie poprzez większą całość, nie? Takie wyzwanie. Jak pokonać, czyli jak sprostać temu wyzwaniu. I tutaj mamy dziewiątkę buław. Tu jest pan, który stoi sobie, ma przed sobą dziewięć, dziewięć jakichś buław. Ja myślę, że tutaj możecie zacząć, możecie być osobami, które zaczną dostrzegać swój cel w życiu, które y, będą potrafiły też sobie y, postawić mur i schować się za murem sprawiedliwości, o, obrony swoich zasad, obrony poglądów swoich, nie? Mogą, może to też być, kochani, y, tutaj pomogą Wam jak najbardziej zdolności Wasze, które posiadacie, tak? Że jesteście skłonni do tego, żeby bardzo mocno się wysilić i bardzo mocno zmagać się z tymi problemami, które do Was przychodzą, bardzo mocno zmagać się z tymi wyzwaniami, nie? Ale jesteście w stanie to zrobić. Macie takie poczucie, że musicie zrobić jeszcze ten jeden krok, żeby osiągnąć to, co sobie tam zaplanowaliście, to, co jest zapisane też w tej karcie, tak? Może tutaj trzeba wy-, wyciągnąć do kogoś rękę, żeby, żeby on nam wybaczył, albo żebyśmy my mu wybaczyli, nie? Może też trzeba będzie sobie zrobić, postawić pewnego rodzaju mur właśnie, który mm, odgrodzi Was od tego, co nie jest zgodne z Waszymi zasadami, z, was, z Waszymi przekonaniami moralnymi, etycznymi, życiowymi. Po prostu, nie? Może mogą takie historie tutaj być. Ponadto wiecie, mo-, mogą wam, wam pomóc te rezerwy sił, które macie w zapasie. Tak powinniście odpowiedzieć też na to wyzwanie, nie? Żeby iść z determinacją, być bardzo zdeterminowanym. Co Wam pomaga? dziesięć buław. Właśnie, pomaga Wam to, że umiecie się poświęcić, że jesteście w stanie dużo wycierpieć po to, żeby życie Wasze nabrało sensu, żeby życie pozwoliło Wam ujrzeć te możliwości w drodze do celu, po to, żeby na przykład yy, może Wam pomóc właśnie zrobienie tego kroku tutaj, nie? Zrobienie tego kroku i dźwiganie tego ciężaru nadal, bo wiecie, że cel jest blisko. Wiecie, że cel jest bardzo blisko. Ja tak sądzę, tak, tak myślę. Możecie się tutaj skupić na tym, że <clears throat> na przykład zdajecie sobie z tego sprawę, że żeby coś zakończyć, żeby ujrzeć jasny obraz wszystkiego, żeby <clears throat> zakończyć konflikty, żeby wybaczyć komuś, musicie sami nieść ten ciężar tak długo, aż doniesiecie go do miejsca przeznaczenia. Musicie to zdać sobie z tego sprawę, że wasze starania nie idą na marne, że poświęcacie się po to, żeby osiągnąć cel. Co wam może przeszkodzić, kochani? O, jeny. Osiem mieczy, czyli te obawy, ten strach wasz może wam zaszkodzić. Mogą wam zaszkodzić wszelkiego rodzaju negatywne myśli i poczucie, że stoicie w obliczu jakiegoś niebezpieczeństwa. Może wam przeszkodzić to, czego nie jesteście w stanie dostrzec, czego nie widzicie gołym okiem, a co tak naprawdę istnieje. Możecie czuć się, czuć w sobie bezsilność i ta bezsilność może wam przeszkadzać. Bardzo mocno może wam przeszkadzać. Tutaj trzeba się, ym, że tak powiem, ym, odniezależnić od własnych wyobrażeń. Wyjść z pewnej zależności, wyjść z jakichś ograniczeń, nie? Może właśnie y, y, sami siebie więzicie w pewnych ramach, w pewnych zasadach, nie? Których się bardzo mocno kurczowo trzymacie, a nie dostrzegacie tego, y, co może wam pomóc wyjść z danej sytuacji. Też tak może być. Waszą siłą jest w tym miesiącu czwórka buław. Waszą siłą może być drugi człowiek i połączenie z drugim człowiekiem. Waszą siłą, kochani, może być stabili-, stabilność, nie? Tego, że jesteście stabilni, że jesteście solidni, że wiecie, jaki macie cel i do czego zmierzacie. Może tutaj y, y, waszą siłą jest to, że wiecie, że wasze wysiłki nie idą na marne, że nie pójdą na marne i że y, budujecie sobie tutaj solidne fundamenty pod następne jakieś wasze kroki, pod następne cele, pod kolejne działania. Waszą siłą też może być dom, wa- jako wasza twierdza, nie? Ja tak to widzę. Ja tak to, kochani, widzę.
Bardzo fajna jest ta karta tutaj w tej talii, bo ona pokazuje też współpracę z drugim człowiekiem w osiągnięciu jakiegoś celu, nie? Więc może y, waszą siłą też są inni ludzie w waszym życiu, a cel może być wspólny. Na przykład zażegnanie konfliktów w rodzinie, nie? I zobaczenie większego y, obrazu. Uzyskanie takiej jasności, pełni i poczucia sprawiedliwości tym samym, nie? Że jednak ta sprawiedliwość na tym świecie jest w pewien sposób, nie? Tutaj jeszcze nie dodałam Wam, bo Wy tu możecie też się zajmować spraw, sprawami papierkowymi, jakimiś sądowymi, spadkowymi, yy, tym bardziej tutaj przy karcie sądu ostatecznego, nie? To też yy, wyzwaniem może być uzyskanie jakiś, yy, jakiś, yy, na przykład, jakiegoś na przykład spadku poprzez jakąś sprawę sądową, nie? Też dla niektórych takie historie mogą być. Yy, kochani, a co jest niespodziewanego? Niespodziewany jest as mieczy, czyli to olśnienie, kochani. Niespodziewanie może przyjść do Was odkrycie jakiejś tajemnicy. Niespodziewanie możecie mm, dostać klucz, którym otworzycie bramę, która do tej pory była zamknięta dla Was, która Wam przeszkadzała. Mogą przyjść nowe możliwości do Was, nowe szanse na, do wykorzystania. Na pewno przychodzi do Was tutaj niespodziewanie wasze, ym, wasza logika jakby y, zaczyna y, z Wami współpracować, nie? I potrafi, y, potraficie się znaleźć, y, potraficie znaleźć źródło tych problemów, tych kłopotów, którymi się otaczacie, tych konfliktów, tak? Tych wyzwań, tych prób, z którymi będziecie musieli się zetrzeć w tym miesiącu. Bardzo fajna karta. To jest karta inspiracji również, nie? Więc niespodziewanie może Was coś zainspirować. A teraz zobaczmy, jakie są poszczególne tygodnie. Ja tak tutaj mam ładnie ułożone, ale wezmę tak. No tak, pierwszy tydzień macie yy, świat, szeroki świat. Czyli zaczynacie widzieć ten większy obraz wszystkiego, nie? Wychodzicie do świata, wychodzicie do ludzi, otwieracie się na nowe, a zamykacie coś, co jest stare. Tu mogą być, tu, tu mogą być przed Wami y, sytuacje, w których ym, jest już coś zakończone. I trzeba zacząć coś nowego, nie? Drugi tydzień przyniesie Wam y, sprawiedliwość, y, czyli y, też sprawy y, jakieś y, sądowe, spadkowe, y, wiecie, urzędowe, no wszelkiego rodzaju, y, wszelkiego rodzaju takie rzeczy y, mogą tutaj mieć miejsce. Ponadto, y, ponadto może y, drugi tydzień lutego przynieść Wam podjęcie decyzji, podjęcie decyzji.
Może przynieść Wam znalezienie jakichś dróg, które sprowadzą do Waszego życia yy, równowagę, które sprowadzą do Waszego życia sprawiedliwość, harmonię, dobre układy. Możecie też, yy, kochani, zawodowo zacząć się tutaj spełniać, tak? Awansować na przykład. Albo yy, możecie zostać docenieni przez kogoś, nie? Ten myśliwy tutaj mm, panuje nad tym, żeby w lesie była harmonia, żeby była równowaga, nie? Zachowana. A co robi myśliwy? Odstrzeliwuje zwierzęta, tak? Tych, których jest dużo. Bo one też zagrażają naszemu, y, naszemu y, światowi, że tak powiem, naszemu światu, światowi, co ja gadam w ogóle. No tak, właśnie o to, o to mi chodziło. Naszemu światu zagrażają, nie? Niektóre zwierzęta. Jest, jeżeli będzie ich za dużo, no to też może ucierpieć na tym yy, natura. Absolutnie. Chociaż nie jestem za, za myślistwem i za zabijaniem zwierząt, to nie, to nie, ale wiem, że no, czemuś to ma służyć, tak? Czemuś to ma, to ma służyć. I on tu pilnuje w tym lesie, żeby była ta równowaga. I ten drugi tydzień może być właśnie taki, że poczu-, poczujecie się, że stoicie na takiej y, równi, ale nie pochyłej. Już nie pochyłej, nie? Trzeci tydzień przynosi Wam y, dwa, dwie wizje, czyli y, dwa puchary. Y, Wzajemność, poczucie wzajemności, partnerstwo, współpracę z innymi ludźmi, dobre stosunki, ciepło, yy, otwieranie się na drugiego człowieka, szczególnie dla tych, którzy szukają sobie partnerów na przykład, czy partnerek. To będzie dobry yy, ten trzeci tydzień, nie? Miłość i harmonijne relacje, zdecydowanie. No i czwarty tydzień mamy siłę. A siła, kochani, w tej talii to jest wilk. To jest wilk i mm, kobietka jakaś, nie? Jakaś pani. Myślę, że mm, czwarty tydzień przyniesie Wam y, na tyle dużo mocy w Was samych, na tyle dużo y, siły i odwagi, żeby ugruntować się w swoich przekonaniach, żeby dowiedzieć się, kim jestem, tak? Kim jestem, czy jestem w dobrym miejscu. To może być czas, który pozwoli Wam na to, żeby mm, dokonywać jakichś zmian w życiu, żeby iść odważnie do przodu, stawiać czoła wyzwaniom. To jest bardzo dobra karta.
Będziecie mieli taką wewnętrzną świadomość tego, że macie na tyle dużo, jest, jesteście tak bardzo zahartowani przez życie, że umiecie pokonać wszystkie problemy. Stawić im czoła. Jesteście na to przygotowani. Czekacie. Nie? Czekacie na y, kolejny krok. Ale i też tutaj w tej karcie jest, mm, nie ma brutalnej siły. Tu jest pokonywanie przeszkód miłością, ciepłem, życzliwością, otwartością, równowagą. Siła wasza pochodzi z waszego serca też, nie? Więc może ta karta o tym też mówić. Fajnie, bardzo dużo rzeczy się tutaj dzieje, kochani. Jest dużo kart yy, wielkich arkan, bo mamy aż raz, dwa, trzy, yy, cztery karty wielkich arkan. Pięć, przepraszam, co ja gadam, pięć, więc dosyć dużo. Mocne rzeczy, mocne rzeczy. A co mamy jako kartę rady? Drzewo życia. No to ja Wam przeczytam, nie? O tym drzewie życia. Bo ja coś mi się wydaje, kochani, że może nie przeczytam Wam wszystkiego, nie? Może nie przeczytam Wam wszystkiego, ale na pewno jakąś część yy, tutaj z tego wybiorę. To jest numer jaki? pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem. Zaraz znajdziemy. Poczekajcie sekundkę. No tak. Oni tutaj piszą tak. Drzewo życia jest świętym symbolem w obu Amerykach. Jego głębokie korzenie sięgają do niższego świata nieświadomego, a jego gałęzie sięgają do niebios, źródła przeznaczenia. Aby zachować całość na drodze swojego życia, ważne jest, aby mieć głębokie korzenie i wysokie gałęzie. Wysokie drzewo o płytkich korzeniach spada przy pierwszym wietrze, ale drzewo o głębokich korzeniach może przetrwać każdą burzę. Aby znaleźć w sobie zdrowie i równowagę, w sobie, w swoim życiu znaleźć zdrowie i równowagę, zastanów się, jak pracujesz ze swoimi działaniami, myślami i uczuciami. Jeśli jesteś zbyt zajęty myśleniem lub światem fantazji i marzeń, połącz się bardziej ze swoimi korzeniami i ciałem fizycznym. Jeśli dałeś się porwać mechanicznemu robieniu rzeczy i utknąłeś w miejscu, nie wyobrażając sobie lepszego życia dla siebie, otwórz się na inspirację niebios. Niech Twoje korzenie i gałęzie będą zgodne z, z tym, za czym tęskni Wasze serce, Twoje serce. Mm.
Jakich składników odżywczych potrzebujesz, aby twoja gleba rosła silnie? Nasiona dębu nie wyrosną na jałowej ziemi ani bez światła słonecznego. Jakie sny chcesz obudzić, aby stworzyć świadome przeznaczenie? Zastanów się, jak chcesz zakwitnąć i jakie owoce chcesz wydać i gdzie, gdzie chcesz zasiać nowe nasiona. Bardzo fajna, yy, bądź yy, kreatywny, nie? Bądź kreatywny. Właśnie, bardzo fajne przesłanie, słuchajcie, yy, bo rzeczywiście, yy, rzeczywiście tutaj nie ma karty marzeń żadnej. Nie ma siódemki pucharów na przykład, nie? Yy, może czasem należy sięgnąć do korzeni naszych, nie? O tym też ta karta może mówić. Żeby zobaczyć, jak działali nasi, nasi przodkowie, jak zachowywała się moja mama w takich sytuacjach, jak, jak zachował się mój tata, mój dziadek, pradziadek, babcia, nie? Może też yy, o to tutaj chodzić, kochani. No bardzo, yy, bardzo dobre karty, bardzo dobre karty, bo one Wam mówią, że nabieracie siły. Tutaj też jest, to są, yy, tutaj też są karty, które ogólnie w całym tym rozrachunku mogą Wam powiedzieć, że nauczycie się przez ten miesiąc czegoś nowego dla siebie. Zobaczycie świat inaczej, zobaczycie w większym obrazie. Nareszcie poczujecie, że y, wasze przekonania mają pewną moc i że jesteście w stanie pomóc też innym ludziom, nie? Jesteście w stanie dużo wycierpieć, y, jesteście w stanie się poświęcić, zaofiarować siebie, aby dojść do celu. Być może ten cel nawet jest wspólny. No kochani, ja uważam, że, ja uważam, że te karty są bardzo, bardzo pozytywne, nie? Tutaj jest nabieranie doświadczenia, też uczenie się, nie? Ten miesiąc Wam przyniesie działanie na zasadzie prób i błędów. Jak się, jak nie błądzimy, to się nie uczymy. Jeśli idziemy utartymi ścieżkami już przez kogoś, to tak naprawdę on już przetarł te szlaki i my nie mamy gdzie się nauczyć. Musimy znaleźć sobie inną ścieżkę. A waszą ścieżką jest ścieżka waszych zasad, waszych racji, waszych przekonań, waszego poczucia sprawiedliwości. Tak sądzę. Oczywiście. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam na kolejne filmy. Zachęcam też do subskrypcji, komentowania i łapek w górę. Mam nadzieję, że czytanie chociaż w jakiejś części pokrywa się z tym, w jakich sytuacjach jesteście obecnie i że coś w czymś Wam pomoże lub nasunie Wam jakieś, nasunie Wam jakieś propozycje, nie? Czy pomysły. Jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie, drogie wagi. Do zobaczenia. Pa, pa.